Widzowie. E, wiecie, co mi się udało zdobyć na linii? Siedło sobie. I to, i to udało mi się zdobyć. To mi się udało zdobyć. I to, i to od kogoś. I to od, i to od fana. I jeszcze jak tutaj mi wyleciało. Po prostu boss mi wyleciał, tak chcę. Dobra, widzowie. E, bo ja, ja z czego tutaj idę. Widzicie, będzie jakiś boss. I dobra, widzowie, bo ja będę krzyczał. E, I bi... O, coś będzie, dobra, poczekaj, bo ja nie będę... A, jakiś... Dobra, dobra, żartuję, poczekaj. Umiem swoją roślinę i expo. Bo to jest maszyna zgnilizny mózgu. Dobra, widzowie, ja tam nie rzucę mojego, na mój hotspot, ale rzucę tam mojego garamę. O, Pepesino i Normalino. Dobra, i też muszę mieć jakąś roślinę, żeby to połączyć. I połączymy legendarną. Dobra, widzowie. Pepenos i dziewczyna. I swoją roślinę. No, poczekajcie, widzowie. Dobra, nie mogliście zauważyć. Dobra, tutaj swoją roślinę. Nie można tutaj rośliny. A widzowie, ale też widzowie, coś wam pokażę. E, widzowie, co ja zdobyłem. O, no widzowie, zdobyłem w tej grze takie, coś wam pokażę. A ja Dragon Cameroni mój fan dostał. A ja też zdobyłem takiego. I poleciał mi żyraf, niebieska żyrafa. I właśnie zrobiłem atak sobie, a tam a mityk.